Siemaneczko, witajcie na kanale I T Serwis. E, dzisiaj szybciutki filmik, będziemy wymieniać folię e, na ekranie e, w Nokii dwieście osiem, e, Nokia Asha dwieście osiem. Zakupiłem sobie już tutaj folię od firmy Blue Star, e, poliwęglanową. Mamy oczywiście telefonik. E, tutaj z tyłu na folii macie oczywiście instrukcję obsługi, jak to zrobić, e, po kolei w pięciu krokach. Oczywiście musimy sobie otworzyć na początku naszą folię. Ciągamy sobie taki kartonik, w tym przypadku akurat. E, tu już nie macie nic więcej. E, w środku znajduje się szmatka, którą przetrzemy sobie e, nasz ekran, by był czysty. Oraz oczywiście folia w kolejnej folii tak zapakowana była czyściutka. Ciągamy sobie z tej folii naszą folię. Na niej mamy tutaj nałożone kolejne dwie warstwy. To są w sumie trzy warstwy folii, które po kolei będziemy odklejać podczas zakładania tego na nasz, na nasz telefon. Wcieramy sobie dobrze naszą szmatką ekran. Do czysta, tak żeby to porządnie było zrobione. Pamiętajcie, że wszystko co wam po prostu zostanie pod tym, na tym ekranie. Niestety będzie potem pod folią. Nie będzie to ładnie wyglądać. No, przepraszam za krótką przerwę, musiałem sobie po prostu odebrać telefon. E, po przetarciu już naszego ekranu, musicie sobie sprawdzić, czy na pewno jest dobrze wszystko wytarte. Jeżeli wszystko już jest ok, bierzcie sobie naszą folię i zgodnie z instrukcją, która tutaj jest, e, ostrożnie odklejacie podkład ochronny z numerem jeden. Nie zdejmując go najlepiej do końca, odklejamy sobie ten czerwony. Ten macie na niebiesko z dwójeczką. Najlepiej nie ściągając go do końca. Pamiętajcie, żeby nie dotykać tej folii tam pod spodem palcami, to wszystko zostanie.
Czym przykładacie i przymierzacie sobie waszą folię. Jeżeli wszystko już jest ok waszym zdaniem, weźcie sobie szmatkę. Wszystkie pęcherzyki powietrza, które tam są pod spodem, które się tam znajdą, wypychacie sobie na zewnątrz. Następnie odklejacie folię z numerem dwa, tą niebieską, pamiętając, żeby odkleić właśnie tylko ją, nic więcej. I to już tyle. Cała operacja zakończona. To jeszcze został nam drobny pęcherzyk. Przecieracie sobie szmatką wasz ekran. Nowa folia nałożona.
Czekaj, stój! Nie zapomniałeś o czymś? A kto zasubskrybuje za ciebie kanał? Zapomnisz o kolejnych filmach. Pamiętaj, subskrybuj!